Na jakim etapie są prace związane z budową sieci kanalizacyjnej na terenie gminy?
Te prace akurat posuwają się w tempie nas absolutnie zadowalającym. W tej chwili kończone są prace na tak zwanym Małym Cisewiu, a praktycznie ogłaszamy w najbliższych dosłownie dniach, może jutro albo pojutrze, przetarg na tak zwany Duży Cisew, a także przygotowujemy przetarg na Obrzębin, ten prawy Obrzębin, północny Obrzębin. Wszystko wskazuje, że na przełomie tego i przyszłego roku zakończymy budowę kanalizacji w tych miejscowościach typu, tak jak planowaliśmy, Żuki, Cisew, Słodków Kolonia oraz Obrzębin. Oczywiście staramy się na te zadania pozyskać, jak mówiłem na sesji, dotacje. Póki co budujemy to z pożyczki z Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska umarzalnej w dwudziestu pięciu procentach. Ale no wiadomo, co dotacja, to dotacja, prawda? Gdyby nam dotację udało się pozyskać, no to będziemy dysponować dość pokaźną kwotą na inne zadania na terenie naszej gminy.